Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Druga niedziela wielkanocna to niedziela, która kończy tak zwaną oktawę Zmartwychwstania Pańskiego, czyli 8 szczególnych dni, które są traktowane w Kościele jako jeden dzień świętowania, radowania się ze zmartwychwstania Chrystusa. W Ewangelii dzisiejszej słyszymy o tym, że uczniowie Jezusa są zamknięci z obawy przed Żydami. Po traumie Wielkiego Piątku, po ciszy wielkosobotniej, po informacjach od Marii Magdaleny, że Jezus zmartwychwstał, po informacjach od Piotra i Jana, siedzą zamknięci w wieczerniku i nagle przychodzi do nich Jezus. Pozdrawia ich słowami: pokój wam. Pokazuje im przebite ręce i bok, po czym tchnie na nich, dając im Ducha Świętego. To słowo tchnienie użyte jest jeszcze dwukrotnie w Starym Testamencie. W Księdze Rodzaju, gdzie po stworzeniu człowieka Bóg tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, i w Księdze Ezechiela, gdzie Bóg ożywia martwe kości. Kiedy Jezus tchnie na swoich uczniów, to tak jakby im dawał nowe życie, życie zmartwychwstałego. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Jezus zostawił 5 ran? Przecież po Wielkim Piątku całe Jego ciało było zmasakrowane. Tymczasem w dniu zmartwychwstania miał rany w rękach, w nogach i w boku. Jeden z biskupów polskich próbuje wytłumaczyć ten fakt tym, że w tych ranach Jezusowych jest zapisane imię każdego z nas. Atramentem była krew, a narzędziem pisania były gwoździe. Kiedy Jezus pokazuje się swoim uczniom w dniu zmartwychwstania, pokazuje im ręce i bok, tchnie na nich, udziela im Ducha Świętego i wypowiada znamienne słowa, które stają się słowami ustanawiającymi sakrament pokuty i pojednania, sakrament uzdrowienia. Weźmijcie Ducha Świętego. Komu odpuścicie grzechy, są mu odpuszczone. Komu zatrzymacie, są mu zatrzymane.
Ta druga niedziela wielkanocna w tradycji Kościoła od 2002 roku nazywana jest Niedzielą Miłosierdzia Bożego. Spełniło się pragnienie Pana Jezusa, które powiedział świętej siostrze Faustynie, żeby właśnie ta niedziela była nazywana Niedzielą Bożego Miłosierdzia. Chrystus, kiedy mówił do świętej Faustyny, powiedział między innymi tak: Ten, kto w tym dniu przystąpi do źródła życia, ten dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. Miłosierdzie jest największym przymiotem Boga. Zatem ta niedziela Miłosierdzia Bożego, druga niedziela wielkanocna, jest szczególnym czasem, kiedy Pan Jezus obiecuje każdemu z nas, kto przystąpi do źródła życia, do Eucharystii, że zostanie mu odpuszczone wszystko, w czym zawinił przeciwko niemu samemu. Jednym z bohaterów tej dzisiejszej Ewangelii jest Tomasz, którego nie było za pierwszym razem, gdy Jezus przyszedł do uczniów. Kiedy za drugim razem Jezus przyszedł do swoich uczniów, pozwolił Tomaszowi dotknąć swoich ran, przez co została uzdrowiona jego niewiara. Jezus mówi do niego: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa, abyśmy nie byli niedowiarkami, ale wierzącymi każdego dnia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.